Witam Was ponownie, senator Wrocław. Ja się nazywam Damian Terka. Dziś znany już Wam właściciel tejże firmy Grzegorz Rejmer odpowie na najczęściej zadawane przez Was pytania, które wysyłacie czy to na Messengera, czy w mailach. Cześć Grzegorz.
Witam Damian, witam wszystkich.
Jakby ktoś nie znał senatora Wrocław, bo ogląda nas tutaj pierwszy raz, to tylko proszę zerknąć. Meble na wymiar, zabudowy wnęk, drzwi przesuwne, serwisy szaf, serwisy drzwi przesuwnych. O tym będziemy też rozmawiać. Pierwsze pytanie, Grzegorz, które najczęściej się pojawiało gdzieś tam pod postami czy w wiadomościach było, z czego korzystacie, wykonując meble na wymiar?
No przede wszystkim tutaj trzeba dodać, a raczej zacząć, że korzystamy z wielu osób, które są doświadczone w temacie, są ambitne w wiedzy i lata doświadczenia, tak? Kolejnie idąc, już patrząc na rzeczy materialne, czyli są to płyty meblowe o grubości 18-10 mm, a także profile aluminiowe, stalowe, więc asortyment jest po prostu ogromny, jesteśmy zaopatrzeni jak nie jedna hurtownia, więc tutaj do wyboru, do koloru, co do milimetra wszystko robimy. Tutaj mam piękną płytę Dąb Artisan, grubości 18 mm, wyczuwalna struktura drewna, także fajny, naprawdę piękne wypełnienie. Kolejna płyta Dąb Cortona, tutaj jeszcze bardziej wyczuwalna struktura drewna. Ciekawa płyta, troszkę bardziej szara, ale też bardzo ciekawa. Tutaj mamy klasyczną płytę białą, czyli Alaska. To jest nasz taki top seller, czyli sprzedajemy tego najwięcej. Jest to płyta biała, bardzo gładka, świetna płyta na przykład do sypialni, czy ludzi, którzy po prostu lubią biel albo rozświetlić swoje pomieszczenie. Ciekawy temat. Kolejna płyta to Dąb Murano. Struktura także wyczuwalna. Tutaj warto zaznaczyć, że płyty mają różne struktury i są one opisywane w różny sposób, ale co dla Was najważniejsze, czyli drogich klientów, to to, czy ona ma strukturę, czy nie. Czyli czy jest wyczuwalna pod dotykiem drewno, czy jest po prostu gładka jak kartka papieru. I te drewno podobne są zazwyczaj właśnie strukturalne, czyli z taką strukturką drewnianą. No i dąb pradawny, płyta drewnopodobna, przypomina właśnie, tak jak sama nazwa wskazuje, meble dębowe, bardzo ładna. Często się też sprzedaje, także możemy ją polecić śmiało. No płyt, tak jak Państwo widzą, jest tutaj naprawdę dziesiątki, jak nie setki, więc tylko ogranicza nas wyobraźnia, a że wyobraźnia nie ma ograniczeń, to nie ogranicza nas w zasadzie nic, tak? Także zapraszamy do naszej pięknej stolarni, dbamy o bezpieczeństwo, higienę pracy, punktualność, można na nas postawić.
Płyt jest naprawdę dużo, wypełnień, drzwi przesuwnych, także zapraszamy. Korzystamy jeszcze ze szkła, także wszystkie szkła z koloru palety RAL możemy wykonać, a także lustra brązowe, srebrne, grafitowe, także jest tego naprawdę sporo.
O co dbacie, wykonując te meble podczas właśnie produkcji bądź już dostarczając je do klienta?
Przede wszystkim dbamy o bezpieczeństwo, higienę pracy. Na drugim miejscu patrzymy na każdy milimetr, czyli wszystko, no to jest stolarnia jednak, więc my stolarze mierzą czas w milimetrach i w sekundach, <laughs> więc wszystko musi być co do milimetra, żeby pasowało później w mieszkaniu. Tak jeszcze dodając, dbamy o to, żebyśmy byli punktualni, tak? Czyli tutaj mamy co do milimetra, ale jadąc już na montaż, zawsze staramy się być.
Okej.
Jeśli montaż jest umówiony na 9, to jest na 9. Także nasi montażyści tutaj są tytanami pracy i naprawdę można na nich postawić.
No dobrze, to też nasuwa mi się pytanie, które również się pojawiło. Jaki jest czas oczekiwania na meble, na wykonanie ich?
Tutaj
Czyli również montaż, nie?
zależnością jest po prostu wielkość zamówienia, czyli jeśli po prostu robimy meble na przykład dla całego mieszkania, to tutaj wiadomo, analogicznie do tego czas będzie dłuższy w stosunku do po prostu małej, małej szafy czy małych mebli, tak? Ale trzeba patrzeć na okres około 2 do 3 tygodni. Grudzień mamy praktycznie zamknięty, więc zbieramy zamówienia na nowy rok, także z tego miejsca zapraszamy.
Około 2-3 tygodni czas oczekiwania na produkcję mebli.
Tak.
Również tu już mówimy o montażu, czyli wyprodukowanie z montażem.
Tak, wraz z montażem. Już wraz z montażem, dokładnie.
Okej, to ja zachęcam w takim razie tych Państwa, którzy jeszcze nie byli, nie widzieli, przejrzeć sobie profil Facebooka Senatora Wrocław.
Tak.
Tam są najczęściej dodawane zdjęcia z ostatnich realizacji i pojawiają się właśnie, tak jak wspomniałeś, zabudowy całych mieszkań. To już nie jest tak, że jedną wnękę ktoś robi, tylko mamy wnęka w domu, w dużym pokoju, w przedpokoju, gdzieś tam jeszcze inne zabudowy.
Tak. Dokładnie.
Drzwi przesuwne. Z czego wykonujecie? To też pytanie się bardzo często pojawiało.
Drzwi są wykonywane głównie z profili aluminiowych. Kiedyś były w sprzedaży profile stalowe, ale one się wyginały i gięły od samego patrzenia, więc tutaj po prostu wyszliśmy ze stali i robimy po prostu profile aluminiowe, bo one są twarde, są ładniejsze i są przede wszystkim w wielu dekorach. Wprowadziliśmy kolory szczotkowane, czyli mają taką fajną strukturę, kolory białe, lakierowane, matowe. Jest tego naprawdę sporo, rączki kwadratowe, prostokątne, półokrągłe, więc tego jest naprawdę dużo. Jeśli chodzi o wypełnienie drzwi przesuwnych, są to płyty meblowe 10 mm, 18 mm, drewno podobne, białe, szare. Próbniki są nasze takie, więc no naprawdę można się zagubić w tych kolorach czasem, ale to uważam, że to jest zaleta w tych czasach, tak?
Ale wy doradzacie, bo macie tutaj zespół, który doradza.
Tak. Tak, mamy świetnego projektanta z wieloletnim doświadczeniem, naprawdę perełkę w naszym składzie, Krzysztof, pozdrawiamy.
Pan Krzysztof.
Tak, zna się na tym jak mało kto, mógłbym rzec nawet, że najlepiej we Wrocławiu, jest jednym z lepszych projektantów, to na pewno. I on przyjeżdża do Państwa, wykonuje pomiar według, że tak powiem, naszych rysunków i robimy piękne.
Waszych rysunków, a Państwa pomysłów.
O właśnie, warto zaznaczyć, tak jest.
No bo te projekty są różne i z kosy, i nie z kosy, i...
Tak. Więc możemy powiedzieć, że urzeczywistniamy ludzkie marzenia i pomysły. Taka prawda.
Dobrze, no to fajnie. To teraz jeszcze może przejdźmy dalej do tego miejsca, bo wspomniałeś przed chwilą o tym, że i szafy na lata.
Mhm. Tak.
A ktoś mógł powiedzieć, no a mi się zepsuje i za chwilę muszę całą szafę wymieniać.
Tak. Mhm.
Jest tak? Czy jednak tutaj się odniesiemy do serwisu szaf?
Pewnie.
I uwaga, proszę posłuchać teraz serwis szaf przesuwnych.
I drzwi przesuwnych bez ingerencji w środek szafy.
Mhm.
Czyli przykładowo, jeśli nie chcą Państwo inwestować kilka tysięcy w nową szafę, no bo czasem nie jest to potrzebne, to my wykonujemy serwis szaf i naprawiamy wszystko tak, żeby to działało kolejne lata. Wymieniamy systemy jezdne, wymieniamy tory, wymieniamy nawet całe drzwi przesuwne, powtarzam, bez ingerencji w szafę, więc nie musimy nic rozpruwać, nic rozkładać elementów, tylko Państwo pokazują, te drzwi się nie przesuwają, my przywozimy konkretne wózki stalowe, czy aluminiowe, czy same systemy jezdne, czy tory i urzeczywistniamy naprawioną szafę. 7 lat gwarancji dajemy na systemy jezdne, także to jest naprawdę sporo, a zrobiliśmy taką fajną rzecz, nasza pani z biura Jola wymyśliła taką rzecz, że po dodaniu opinii dodajemy rok do gwarancji, czyli 8 lat gwarancji, no to jest naprawdę sporo, nie?
Czyli no.
Te szafy się nie psują po 8 latach, to jest pewne, tylko po kilkudziesięciu, ale w razie czego, jakby coś się stało niewyjaśnionego z wózkiem, tak, dokładnie tak.
Oprócz gwarancji to jeszcze właśnie oferujecie też serwis.
Więc tutaj szafy wasze są z nami bezpieczne i naprawdę w świetnych rękach ambitnych i zjednoczonych osób.
Dla tych, którzy nie wiedzą, było pytanie, czy robicie Wrocław, czy też gdzieś indziej jeździcie, montować szafy bądź meble?
Mhm. Tak. Mhm. Jeśli chodzi o lokalizację, to staram się trzymać Wrocławia, ale powiedzmy taki okrąg jakby zrobić od centrum Wrocławia na 30 km, no to jesteśmy w stanie dojechać do Długołęki, czy Środy Śląskiej, czy tam koło Psiego Pola gdzieś.
Mhm.
Także przyjmijmy, że od centrum 30 km, ale w razie czego, jak było jakieś większe zlecenie i warto by było pojechać, mielibyście Państwo jakiś bardzo ciekawy pomysł, ambitny, którego chcielibyśmy się podjąć gdzieś pod Wrocławiem, przyczepę podpinamy albo busa ładujemy, lecimy na montaż.
Jedzie.
Nie ma problemu. Tak jest.
Senator.wroc.pl bądź senator-wrocław.pl.
Mhm. .pl. Tak jest.
No dobra.
Jesteśmy także na Instagramie, na Facebooku, także zapraszamy serdecznie do przeglądnięcia naszych realizacji. Jest tego sporo.
Jakbyście mieli Państwo jeszcze jakieś pytania, zadawajcie, nagramy kolejne wideo, w którym Grzegorz odpowie na te pytania, bądź pod postem.
Dokładnie. Pewnie. Nie ma problemu. Pewnie, że tak. Zapraszamy.